You and I, we're like fireworks and symphonies exploding in the sky. With you, I'm alive. Like all the missing pieces of my heart, they finally collide. So stop time right here in the moonlight, 'cause I don't ever wanna close my
Tu.
Ja.
eyes. Without you, I feel broke, like I'm
A, o.
Okej.
half of a whole. Without you, I've got no hand to hold.
Mam pytanie, panowie.
Without you, I feel torn like a sail in a storm.
No mów.
Without you, I'm just a sad song.
Ej, Dziku, Dziku.
I'm just a sad song.
Co?
Mam w plecaku chleb.
With you, I fall. It's like I'm leaving all my past in silhouettes upon the wall. With you, I'm a beautiful
Tiriri. Tiryryryry.
Zajebiście.
Dziku, chciałbyś coś powiedzieć? Co? Do mnie to było?
<laughs> No co mam powiedzieć?
Patrz, kurwa, grób do niego sam.
Nie, zostaw, zostaw, zostaw go, zostaw go, daj go, daj go, daj go, daj go, daj go. O, po...
Ty, ale czy ja mogę coś powiedzieć? Czy nie mogę?
No to mówisz? Ja na końcu.
To samo chciałem zrobić.
Dobra. Cześć, była tak sucho w mordzie, że nie mogę Meli zabrać.
Puh. O kurwa, monitor sobie oplułem. Trzymam chusteczki z maka.
No co, kurwa, szkoda, że zdechłeś, kurwa, bo ja chciałem cię zajebać. Chuj ci w dupę. Jebany cwelu.
Kolejny są monitor.
No i po co tu jesteśmy? Tylko po to? Serio?
No chyba tak, ale dobra. Ta moja kolej. Byłeś zajebistym przyjacielem, bojówkarzem i,
Ale i debilem.
i trzymaliśmy się zawsze razem, ale to się fajnie liczyło dla mnie. Więc y, to jest moje ostatnie pożegnanie z tobą. Wiem, że ciebie ostatni raz już nie zobaczę. Więc Eluwina.
Chyba tego skurwys...
No co no? Było i nie ma, bo Fatima ściągnąłeś mnie tu i zostaje tu. Ello!
O! Aż swoje dodałem. Czekaj.
Co ja? Dupy nie wytarłeś, wiesz o tym.
Jemu tak się szanuje tego Diego, że zostawi mu aż torcik pod grobem.
<laughs>
Nie tak. No ujebałem. <laughs> Dalej będę nosił dres.
Byku, wiesz jak jest, to jest rap, jebać stres.
Wiesz jak jest, to jest rap, jebać stres, nieustannie jeden. Cały dzień, chipsy dla rodziny, w życiu trzeba dobrze zjeść.
Ok.
Co to kurwa jest?
Nieustannie jeden. Pi, pi, piu.
No widzisz, on by ci zaśpiewał lepiej niż ja.
Rośnie mój przelew.
No jeszcze. A, to.
Wiecie co? Poczekaj. O kurwa.
O.
Dziś przedstawiam małpkę małą, śmieszną, zwinną doskonałą. Skacze, biega, pokazuje małpie sztuczki
Fik, mik, małpka ska.
Okej, jak skończycie, to powiedzcie.
Kacze.
Fik, pik, nie idę.
Pik, pik. Inaczej.
Fik.
Oni poszli.
Małpka Jezusie.
A to nie był mechanik?
Fu. Jebać go, jebać.
Przyda się na chwilę.